Niezależnie od kondycji ciała, dbajmy zawsze o kondycję duszy. W zasadzie to mogłoby być całe kazanie na dzisiaj. Ale myślę, że ksiądz proboszcz mnie więcej nie zaprosił, jakbym <laughs> skończył i to cytatem cudzym. Więc coś jeszcze pragnę powiedzieć. Ale rzeczywiście to jedno zdanie słynnego, jakże pięknego duchem aktora i wspaniałego artysty niech stanie się naszym takim mottem do tego, co dzisiaj potrzeba, byśmy zwrócili uwagę. Bo aniołowie to są duchy. Jak papież Grzegorz Wielki przypomniał, anioł nie oznacza natury, lecz zadanie. Angelus, posłany. To ten, którego Bóg posyła w służbie człowieka. Jakim ważnym musi być człowiek dla Boga, że nawet aniołowie, archaniołowie stają na usługi Pana Boga, żeby służyć człowiekowi. Już w Księdze Wyjścia w Starym Testamencie czytamy obietnicę Pana Boga. Nie lękaj się, jak mówi Bóg do Mojżesza. Mój anioł pójdzie przed tobą. Mój anioł pójdzie przed tobą. I tak jest. Chociaż świat dzisiejszy zapomina często o aniołach. Zapomina o tym, że od Boga mamy posłańców. I tak jesteśmy bezcenni dla Pana Boga, że duchy niebieskie mają służyć dziełu Boga w nas. Jak bardzo Bogu zależy na każdym z nas. Ale trzeba nam przypomnieć tych trzech wielkich archaniołów, które ksiądz dziekan na początku też i wymienił ich cech. Znamy Archanioła Michała, któż jak Bóg. To on miał wystąpić według tradycji Kościoła do walki z szatanem, kiedy szatan określił się: nie będę ci, Boże, służył. To Archanioł Michał miał zawołać: któż jak Bóg? Tylko Bogu służyć trzeba i do Boga należy ostateczne słowo, ostateczne zadanie. Ksiądz Gabriel przez wiele lat pracował w kolegiacie Łaskiej, w moim rodzinnym kościele. Piękne świadectwo zostawił tam, tęsknię za nim ciągle. Jako dziecko pamiętam, w ołtarzu głównym tam jest scena przedstawiająca Michała Archanioła, kiedy wypędza złego ducha z kościoła i u góry napis po łacinie, Qui sut Deus. Jako dziecko zawsze się zastanawiałem, co ten napis może oznaczać. I kiedy dopiero mając kilkanaście lat ten napis rozgryzłem przy pomocy znajomego księdza, zrozumiałem, że tylko Bóg się liczy w życiu człowieka i nic i nikt nie powinien być nad Boga. Nic i nikt. Tego nas uczy dzisiaj Archanioł Michał.
We Włoszech jest to wielkie sanktuarium w Gargano, zapewne niektórzy byli. Tam widnieje napis u wejścia, że to jest na całym świecie najsłynniejsze miejsce, gdzie 16 razy objawił się śmiertelnym Michał Archanioł. Tam stanęły jego stopy. Kiedy święty Jan Paweł II w 1987 roku przybył do tej podziemnej katedry, możemy powiedzieć, tego sanktuarium, bo ono całe w skale jest wydrążone, powiedział znamienne słowa. Przybyłem uczcić świętego Michała Archanioła, prosić go teraz, kiedy jest tak bardzo trudno dawać autentyczne świadectwo chrześcijańskie bez kompromisów i bez ustępstw. Liczni święci przybywali tutaj, zaznaczył, aby zaczerpnąć siły i pokrzepienia. Jest prawdą, że bramy piekielne go nie przemogą według zapewnienia Pana, ale to nie znaczy, że jesteśmy wolni od prób i od walki przeciw zasadzkom złego. W tej walce Archanioł Michał, naucza Jan Paweł II, stoi u boku Kościoła, by go bronić przed wszystkimi podłościami świata, aby pomóc wierzącym odeprzeć demona, który jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Ta walka z demonem, który jest przeciwieństwem postaci świętego Michała Archanioła, jest aktualna również dzisiaj, ponieważ demon wciąż jest żywy i działa w świecie, zakończył Jan Paweł II. Quis ut Deus? Któż jak Bóg? Czy wierzę w to, że Bóg jest ponad wszystko i do Niego należy ostatnie słowo? Czy wierzę w to, że ani zdrowie, ani pieniądze, ani długie życie nie są ważniejsze od Boga w moim życiu? Bracie i siostro, czy wierzysz w to, że lepiej żyć samotnie, niż na siłę założyć rodzinę, w której by nie było miejsca dla Boga? Czy nie uważasz, że lepiej być czasami bezrobotnym, niż mieć wielki majątek, który przysłoniłby Boga? Czy wierzysz, że bez Boga ani do proga, a z Bogiem nawet na krzyż? Czy wierzysz, że lepiej umrzeć niż zgrzeszyć? To życie, które otwiera nam Pan Bóg wieczności, ono początek znajduje tu, w doczesności. I jaka będzie doczesność, jakie będzie miejsce Boga w naszym sercu, w naszym życiu, taka będzie wieczność.
Dlatego święty Archanioł Michał nieustannie przypomina nam, zwłaszcza może w dzisiejszych czasach, potrzeba szczególnie tego przypomnienia. Jakże dramatyczna jest wizja, którą przeżył papież Leon XIII w XIX wieku w swojej kaplicy, kiedy ujrzał demona stojącego przed tabernakulum i rozmawiającego z Chrystusem. Szydzącego z Chrystusa. Tak, Ty jesteś w tabernakulum, zostałeś w świętej cząstce chleba z miłości do ludzi, ale ludzie cię zamknęli i żebyś czasami nie wyszedł poza Kościół. Bo życie, szatan mówi, to ja urządzę. Ja dam im wolność. Ja wmówię im, że życie bez Boga jest szczęśliwsze niż z Bogiem. Jak bardzo ta wizja stała się dramatyczną, że papież Leon XIII wtedy wprowadził do liturgii Kościoła modlitwę do świętego Michała Archanioła o zwycięstwo nad złymi mocami. Bo XX i XXI wiek szczególnie znaczone są kultem wolności człowieka, wolności bez Boga. Jakby Bóg zagrażał wolności ludzkiej. Dlatego potrzeba dzisiaj jednocześnie głębokiego zanurzenia się w tej wielkiej prawdzie naszego zbawienia. Już od początku, kiedy szatan kusił pierwszych rodziców, namawiał ich do zrobienia użytku z wolności. To prawda, że zakazał wam Bóg spożywać owoce z tamtego drzewa poznania dobrego i złego? To prawda, że jak spożyjecie, to umrzecie? I dalej człowiek dopowiada. Szatan postawił znak zapytania. Czy musisz mieć granice? Czy musisz przestrzegać Bożych norm? Czy to nie ty możesz ustanowić swoje normy? I zerwał człowiek owoc zakazany z drzewa poznania dobrego i złego. Czyli odtąd nie Bóg będzie mówił, co dobre, co złe. Człowiek sam będzie mówił, co dobre. Sam będzie normą, najwyższą normą określającą tego, co dobre i co złe. Szatan, który tak chytrze namówił człowieka, natychmiast stał się jego oskarżycielem. Satanas, imię oznacza oskarżyciel. Najpierw namówił człowieka do odstępstwa od Boga, a teraz staje przed Bogiem i oskarża człowieka. Nie należy on już do ciebie, Boże, on jest mój. Szatan oskarżyciel. On jest mój. Zabieram go ze sobą.
Takie jest działanie szatana. Pierwsi rodzice po grzechu co zrobili? Ukryli się przed Bogiem. I tak jest zawsze z nami. Kiedy nosimy grzech w sercu, zauważcie, drodzy bracia i siostry, kryjemy się przed Bogiem. Coraz trudniej nam się modlić, coraz rzadziej jesteśmy w kościele, coraz więcej mamy zastrzeżeń do nauki Ewangelii, do nauki Kościoła, coraz bardziej nam się wiele rzeczy nie podoba. I kiedy wystarczy, że się człowiek wyspowiada, raptem jakby nowe światło weszło w nasze serce, w nasze życie, w naszą codzienność. To jest tajemnica wielka naszej wiary, uczestnictwa w życiu Boga. Nie da się żyć z Bogiem w przyjaźni, a nosząc grzech w sercu. Katechizm Kościoła katolickiego przypomina, diabeł swoją cywilizację śmierci zaczyna od próby zniewolenia człowieka grzechami nieczystości. Wśród grzechów pozostających w głębokiej sprzeczności z czystością, wspomina dalej katechizm, należy wymienić masturbację, nierząd, współżycie przed ślubem, zdrady małżeńskie, pornografię czy akty homoseksualne. Święty Paweł w liście do Kolosan wyraźnie podkreśla: zadajcie więc śmierć temu, co jest przyziemne w członkach, rozpuście, nieczystości, lubieżności, złej żądzy i chciwości, bo ona jest bałwochwalstwem, oddawaniem czci szatanowi. I dalej, albowiem wolą Bożą jest wasze uświęcenie, powstrzymywanie się od rozpusty, aby każdy umiał utrzymywać ciało własne w świętości i we czci, a nie w pożądliwej namiętności, jak to czynią nieznający Boga poganie. Nie powołał nas Bóg do nieczystości, ale do świętości. A więc kto to odrzuca, nie człowieka odrzuca, naucza święty Paweł, lecz Boga, który przecież daje wam swego Ducha Świętego. Jakże jasno w Słowie Bożym odnajdujemy drogę światła, drogę życia, drogę świętości. Tak często w naszym ziemskim życiu walczymy ze sobą, najczęściej ze sobą. Walczymy o pracę, o majątek. Jakże często ludzie potrafią walczyć ze sobą w skonfliktowanej rodzinie, nawet o miejsce na cmentarzu, komu ten grób się należy. Walczymy o stanowiska, walczymy, dziewczyny walczą niekiedy o chłopaka, chłopaki o dziewczynę. Ktoś walczy o dobre studia, nawet o swój wygląd walczymy ze starością, która konsekwentnie nas dotyka. Ale czy stać nas na walkę o Boga?
Czy potrafimy walczyć o Boga? Czy możemy dzisiaj powiedzieć, że stoczyliśmy w swoim życiu kiedyś taką walkę, by ocalić Boga w sercu? Albo czy moglibyśmy powiedzieć, ile w moim życiu kosztował mnie Chrystus? Jaką musiałem cenę z własnej wolności, z własnego samozaparcia zapłacić, by Chrystusa wywyższyć w swoim życiu? Czy taki dzień, taką chwilę, taką spowiedź mogę przywołać w swoich wspomnieniach? Bo tu jest odpowiedź na to, jakie miejsce daję Bogu w mojej codzienności. W Dolinie Kościeliskiej znajduje się krzyż ustawiony w połowie XIX wieku przez studentów Wincentego Pola z podpisem „I nic nad Boga”. Patrząc na to, Wincenty Pol dał taki komentarz. Człowiek zdumiały wobec tych piękności gotów w uniesieniu uznać naturę, dzieło rąk boskich za samego Boga. A jednak nic nie ma nad Boga. Nawet te piękne górskie widoki, krajobrazy nie są Bogiem. One są tylko dziełem rąk Bożych. Najpiękniejszy człowiek nie jest Bogiem, jest tylko dziełem rąk Bożych. Archanioł Michał dzisiaj przypomina nam, jakie jest miejsce Boga w moim życiu. Wypada wspomnieć Archanioła Gabriela, chociaż nie jest to główny patron tejże parafii, ale choćby ze względu na księdza dziekana, chociaż nie jest jego patronem od chrztu, ale w tej trójce zawsze archaniołowie występują. Gabriel, Bóg jest mocą. To Bóg sprawił w życiu Maryi, Zachariasza, Józefa jakże wielką przemianę, jakże wielkich dzieł dokonał. Pierwszą oznaką, zauważcie, w życiu Maryi, kiedy odpowiada archaniołowi Gabrielowi fiat, powiedz Bogu tak, przyjmuję, bo nie wiem, co dalej. Józef chciał uciekać, ale archanioł go obudził, przywołał mu, nie bój się. Zachariasz zaniemówił na wiele miesięcy, dokąd mu się syn Jan Chrzciciel nie urodził. Czyż nie jest to archanioł, który przypomina nam, abyśmy przed Bogiem czasami zamilkli i pozwolili Bogu w milczeniu w nas działać? Żebyśmy nie domagali się natychmiast całkowitej odpowiedzi na wszystko, co się dzieje w życiu, radosnego i smutnego. Że Pan Bóg powoli wszystkie sprawy doprowadzi do wspaniałego celu. I wreszcie Archanioł Rafał. Bóg leczy.
Ten piękny archanioł, zapisany, historia jego opisana w Księdze Starotestamentalnej, w Księdze Tobiasza, kiedy to podczas niewoli asyryjskiej stary Tobiasz, człowiek prawy, ratował swoich rodaków, nawet tych, którzy okupanci zabili, chował, a okupant zabraniał nawet chować ich ciała, bo to było największą karą dla człowieka, nie pozwolić nawet po śmierci go pochować. Ten to czynił wbrew zakazowi królewskiemu. Człowiek prawy dawał jałmużny ubogim, ale pewnego dnia zaniewidział. Jego syn młody, też miał imię Tobiasz, posłany do odległej krainy, by tam przyniósł pomoc, a jednocześnie okazało się, że przyniósł i uzdrowienie dla swego ojca, ale nie z tego ta księga jest znana. Dzisiaj tę księgę w szczególny sposób potrzeba, byśmy rozpatrzyli jako interwencję Archanioła, bo tam Archanioł Rafał występuje najpierw jako przyjaciel tego młodego Tobiasza idącego do obcej krainy pod imieniem Azariasz, pomaga mu w drodze. Podczas pamiętnych katechez środowych, kiedy Jan Paweł II wygłaszał co środę właśnie tę księgę, historię Tobiasza, który w domu owego przyjaciela starego Tobiasza poznaje jego córkę, piękną Sarę, ale nieszczęśliwą. Jest przepiękna, ale nie ma szczęścia, bo miała już 7 mężów i każdy z nich umierał w noc poślubną. I nie chce się zgodzić ojciec Sary, żeby Tobiasz, zakochany po uszy w tej dziewczynie, poślubił ją, bo żal mu syna swego przyjaciela. Jan Paweł II, rozważając te katechezy środowe, posłużył się pewnego dnia właśnie historią z tej księgi starotestamentalnej, 8 rozdział księgi Tobiasza, warto do niego sięgnąć. I tak pisał Jan Paweł II. Młoda kobieta Sara, już siedmiokrotnie wydana za mąż, nie była w stanie cieszyć się miłością małżeńską. Regularnie w każdą noc poślubną w momencie współżycia seksualnego kolejni mężowie nagle umierali. Sprawcą ich śmierci był zły duch Asmodeusz, który z niewyjaśnionych przyczyn, pisał Jan Paweł II, gnębił nowożeńców. Tobiasz, który pokochał piękną Sarę i chciał, aby to ona była jego żoną, musiał stawić czoło złemu duchowi. Gdy przyszedł czas nocy poślubnej, ojciec Sary mógł zrobić tylko jedno. Polecił go opiece Boga tymi słowami: Niech Pan nieba będzie dziecko łaskawy dla was tej nocy i niech okaże wam miłosierdzie i da wam pokój. Młody Tobiasz liczył się z utratą życia, ale miłość do żony okazała się silniejsza niż widmo śmierci. Poddał się próbie, której stawką było jego życie lub śmierć. I dalej Jan Paweł II mówi: dramatyczna noc pokazała zwycięstwo miłości.
Stało się tak za sprawą Archanioła Rafała, który opiekował się panem młodym. Polecił on Tobiaszowi modlitwę, którą małżonkowie powinni wspólnie odmówić, zanim rozpoczną współżycie seksualne. Anioł poradził im: a gdy już będziesz miał się z nią połączyć, wstańcie najpierw oboje i módlcie się i proście Pana Nieba, aby okazał wam miłosierdzie i ocalił was. Nie bój się, ponieważ od wieków jest ona przeznaczona dla ciebie i w ten sposób ją ocalisz i ona pójdzie z tobą. Sądzę, że urodzi ci dzieci i będą dla ciebie jak bracia. Nie martw się. Gdy rodzice wyszli i zamknęli drzwi do sypialni, Tobiasz poprosił swą Sarę o wspólną modlitwę, wołając: wstań, siostro, módlmy się i błagajmy Pana naszego, aby okazał nam miłosierdzie i ocalił nas. Bóg wysłuchał słów. Przepiękna modlitwa Tobiasza i Sary. Bądź uwielbiony, Boże Ojców naszych, i niech będzie uwielbione imię Twoje na wieki przez wszystkie pokolenia. Niech Cię uwielbiają niebiosa i wszystkie stworzenia po wszystkie wieki. I kończy się ta modlitwa przepięknymi słowami. A teraz nie dla pożądliwości biorę tę siostrę moją za żonę, ale dla związku prawego. Okaż mnie i jej miłosierdzie i pozwól razem dożyć starości. Powiedzieli kolejno amen, amen. Dzisiaj często narzeczeni wybierają właśnie tę modlitwę na uroczystość swoich zaślubin jako czytanie mszalne, bo ona staje u źródeł piękna i świętości małżeństwa. Ona, poprzez działanie Archanioła Rafała, Bóg, który uleczył. Uleczył nie tylko ślepotę starego Tobiasza, dla którego przyniósł lekarstwo jego syn, ale uleczył serce Sary, że stali się z Tobiaszem, tym młodym, wspaniałym małżeństwem, przepięknym znakiem rodziny błogosławionej przez Boga, gdzie Bóg we wspólnocie małżeńskiej tak bardzo jest obecny i tak bardzo króluje. Dzisiaj, moi drodzy, jakże bardzo potrzeba nam tych trzech archaniołów. Jakże bardzo potrzeba wywyższenia Boga. Któż jak Bóg, Archanioł Michał przypomni. Któż jak Bóg? I Bóg jest mocą. Bóg potrafi zdziałać wszystko, nawet z trudnych sytuacji dobro wyprowadzić, przypomni Archanioł Gabriel. I Rafał potwierdzi, pamiętaj, to nie psychoterapia cię uzdrowi, to nie jakieś praktyki postu. Bóg jest tym, który uzdrawia. Wszystko inne może być tylko towarzyszeniem, ale uzdrawia Bóg duszę. Uzdrawia. Niezależnie od kondycji ciała, przypomnę te słowa Jana, dbajmy o kondycję duszy.
Papież Franciszek ma taką prostą modlitwę do archaniołów. Michale, wspieraj nas w walce. Każdy wie, jaką walkę stoczyć w życiu musi dzisiaj. Każdy z nas zna główną walkę, tę, w której ryzykuje się własne zbawienie. Gabrielu, pomóż nam, przynoś nam wiadomości, przynieś nam dobrą nowinę o zbawieniu, że Jezus jest z nami, że Jezus nas zbawił i dał nam nadzieję. Rafale, weź nas za rękę i wspieraj nas w wędrówce, żebyśmy nie zmylili drogi, żebyśmy nie pozostali w miejscu, żebyśmy wciąż szli, ale wspierani zawsze przez Ciebie.